Hejo. Pamiętacie, jak czytałem wam ostatnio fragment mojej jakże epickiej powieści fantasy, którą pisałem w latach, kiedy miałem trzynaście, czternaście, piętnaście lat. Pamiętacie ten odcinek całkiem niedawno? Kochani, ja znalazłem taką perełkę tutaj, która jest jeszcze starsza. Krótkie opowiadanie, którego nigdy nie skończyłem. Bardzo dobrze, że go nie skończyłem. Chociaż może nawet lepiej, jakbym skończył, bo wtedy byłoby więcej do pośmiania się. Ale jest to opowiadanie, które pisałem w wieku jedenastu lat. Mogłoby się wydawać, że nie ma dużej różnicy między tym, jak pisałem w wieku jedenastu, a jak pisałem w wieku trzynastu lat. Ale jednak różnica jest zajebista. Naprawdę horrendalna różnica. W wieku trzynastu lat pisałem naprawdę całkiem przyzwoicie, trzeba przyznać. Jak na trzynastolatka to miałem łeb, miałem łeb. Ale w wieku jedenastu lat no jednak byłem ame- amebą kompletną. Czego dowodem będzie właśnie to, co teraz tutaj poczytamy. I tak w ogóle to opowiadanie yy, opowiada, znaczy jest w nim mowa w tym, w tym opowiadaniu o trzech bohaterach. Kamilu, chodzi tutaj o mnie, i o moich dwóch kolegach z podstawówki, Tomek i Marcin. Tylko że my w tym opowiadaniu mamy piętnaście lat i mieszkamy w, w Ameryce, no bo wiadomo, że w Ameryce jak się dzieje akcja, to od razu jest to bardziej cool. I plus sto do prestiżowości. Dobra. Mamy tutaj adnotację na początku. Ta opowieść opowiada o trójce amerykańskich chłopców. O Kamilu, w nawiasie o mnie, oraz Marcinie i Tomku. Mamy piętnaście lat. A widzę, że napisałem szesnaście pierwotnie, ale to skreśliłem, napisałem piętnaście. Czytać żule i w ogóle he he he. Naprawdę tak napisałem tutaj i jeszcze jest uśmieszek dorysowany. Pewnego dnia, gdy spotkaliśmy się w salonie gier, Marcin zaproponował interesujący pomysł. Może popływamy se kajakami w najbliższych górach.
Pomysł nam przypadł do gustu i umówiliśmy się na sobotę. Z ogromną niecierpliwością czekaliśmy na ten dzień, który w końcu nadszedł. Wow. Wstałem ze swojego łoża, wyjrzałem przez swe okna i zauważyłem, że Marcin i Tomek już na mnie czekają. Umyłem zęby oraz się ubrałem. Wziąłem zbędny i niezbędny sprzęt. Cokolwiek to znaczy. Wyszedłem przed, przed dom i przywitałem się. Elo. Tomek, spóźniłeś się. Właśnie, bo tutaj mamy w dialogach kwestie są poprzedzone imionami, żeby było wiadomo, kto co mówi. Jest imię i dwukropek. Tak, Tomek, spóźniłeś się. Marcin. Etam, nic się nie stało. Kamil. O matko, ale się cieszę. Marcin. Normalnie się podnieciłem. Tomek. Trochę wam odbijam. Mam nadzieję, że się nie pogubiliście, kto co mówi. Tak. No, nieważne. Weszliśmy do mojej fury i wyruszyliśmy z piskiem opon. No, w wieku piętnastu ja mogłem zostawić jednak ten wiek szesnaście lat, bo w Ameryce można mieć prawo jazdy od szesnastego roku życia. Piętnastolatki chyba nie podróżują autami, no chyba że nielegalnie. Po niedługiej podróży dotarliśmy do naszego celu, przygotowaliśmy sprzęt i zaczęliśmy płynąć wzdłuż rwącej rzeki. Zaczęliśmy krzyczeć: a co za jazda, ale adrenalina, o tak, to jest dopiero coś. Nagle zauważyliśmy coś okropnego, a mianowicie ostre skały i ogromną krę lodu. Byliśmy przerażeni. Ciarki przeszły nam po plecach. Wtem rozbiliśmy się o skały i wpadliśmy pod krę. Byliśmy pod nią przez dwadzieścia sekund.
Następnie cudem wyrzuciło nas na brzeg. Marcin. Uff, na szczęście żyjemy. Kamil. Tomek nie miał tyle szczęścia. Jest ciężko ranny. Marcin. Tomku, idziemy po pomoc. Nie ruszaj się, okej? Tomek. <laughs> Okej, idźcie już. Wyobraźcie sobie przez chwilę tę sytuację, jak to musiało wyglądać. No w sumie był, jak był ciężko ranny, to ciężko, żeby gdziekolwiek się ruszał. Dosyć zabawna sytuacja, nie powiem, że nie. Dobra. I wyruszyliśmy. Szliśmy około minuty i zauważyliśmy groźne zwierzę. Lwa. Marcin. Kamilu, spierdzielajmy do tej jaskini. Na nasze szczęście obok nas stała jaskinia. Schowaliśmy się w niej. Kamil. Udało nam się, ale był z niego słodki kiciuś. Marcin. No. Dialogi są naprawdę wybitne tutaj. Porywają. Nagle zauważyliśmy lustro. Marcin. Co? Lustro w jaskini. Byliśmy strasznie zaskoczeni. Z ciekawości dotknąłem je palcem. Ku mojemu zdumieniu przeszedł mi on przez nie. Kamil. Niesamowite. Chcieliśmy widzieć, wiedzieć, co jest po drugiej stronie. Z tego więc powodu przeszliśmy przez lustro całym ciałem. Ku naszemu zaskoczeniu znaleźliśmy się na księżycu. Kamil, co się dzieje? Marcin, skąd mam wiedzieć? Wtem podeszły do nas małe zielone ufolutki i zaczęły mówić: Ui akazui dada. Marcin, co te ufoluty ględzą? Kamil, eee, mówmy tak jak one, żeby się dopasować. Itipita ui zui ui.
Ufoludy po tych słowach zdenerwowały się i wyciągnęły miotacze laserów. Zaczęły do nas strzelać, a my uciekaliśmy, gdzie pieprz rośnie. Na Księżycu raczej pieprz nie rośnie, ale pominiemy ten fakt. Marcin, coś ty im nagadał. Kamil, nie wiem. Nagle zniknęliśmy z powierzchni Księżyca i pojawiliśmy się na statku pirackim. Marcin, gdzie jesteśmy? Kamil, chyba na jakimś statku pirackim. Piraci zauważyli naszą obecność. Mieli oni długie brody, hak w prawej ręce w miejscu, gdzie powinna być dłoń, oraz przepaskę na oko. No, czyli klasyczni piraci. Mało oryginalni. Piraci ruszyli w naszym kierunku. Marcin, co? Znowu ucieczka. Po raz kolejny zaczęliśmy uciekać. Minęło dziesięć sekund. Po tym czasie znaleźliśmy się ostatecznie w kolejnym miejscu, mianowicie w starożytnej krainie przypominającej Japonię. Kochani, tutaj widzicie, że ja w tym czasie, jak to pisałem, to oglądałem co? Co oglądałem? Naruto. Tutaj będzie bardzo mocna inspiracja tą kreskówką. Był to prawdopodobnie jakiś inny wymiar. Kamil. Cała ta sytuacja jest jakaś dziwaczna. Marcin. Zgadzam się. Kamil. Rozejrzyjmy się tutaj, okej? Marcin. Okitoki. Było tam całkiem ładnie. Podobał nam się ten japoński klimat, ale i tak woleliśmy nasze, naszą kochaną dobrą Amerykę, która była naszym domem i ojczyzną. Minęło sześć lat, przeliczając na czas w wymiarze ziemskim, ale w ich wymiarze sześć lat przeliczają na osiem miesięcy. Jestem ciekaw, jak to działa, nie? Straciliśmy nadzieję na powrót do domu. Tęskniliśmy za rodziną i dom, domkiem. Przez te wszystkie sześć lat trenowaliśmy sztuki walki u mistrza Shifu. Miał on trzydzieści pięć lat. Kolor jego włosów był brązowy. Były one sterczące. Oczy miały kolor niebieski.
Jego wzrost wynosił dokładnie co do joty metr osiemdziesiąt. Pewnego dnia, gdy przechodziliśmy przez las w ramach spaceru, Marcin potknął się o dziwny kamień. Był on złoty i miał narysowane dziwne symbole. Marcin, co to za kamień? Kamil, nie wiem. Mają moją uwagę przykuł dziwny, szary przycisk znajdujący się na czubku kamienia. Nacisnąłem go. Spod mojego, spod niego wysunęło się, wysunęła się jakaś kartka. Podniosłem ją i okazało się, że to jakaś mapa. Kamil, ciekawe co to za mapa. Marcin, może prowadzi do skarbu. Co robimy? Kamil, chodźmy z nią do mistrza Shinfu. Marcin, zgoda. Ruszyliśmy w kierunku jego domu. Gdy tam dotarliśmy, zapukaliśmy do drzwi. Shinfu, witam. Co was do mnie sprowadza? Opowiedzieliśmy o, mu o znalezionej mapie. Shinfu, pokażcie mi tą mapę. Wyciągnąłem więc ją i dałem mistrzowi. Shinfu, ta mapa prowadzi do czterech klejnotów: żółtego, białego, czarnego, czerwonego. Ale uwalniając mapę, uwolniliście również zło ukryte w kamieniu. A co do tych klejnotów, w połączeniu klejnoty swoją mogą spełniać życzenia. Siły zła będą chciały przejąć władzę nad światem. Ej, tutaj coś się wylało i jest jakieś wyblaknięte, ja nie widzę, co to jest napisane. Zacznijmy szukać żółtego migiem. I wyruszyliśmy w stronę gór, gdzie ukryty był klejnot koloru żółtego. Przechadzaliśmy się przez chaszcze, jeziora, bagna. Robiło się już ciemno. Shinfu wyciągnął latarkę i zaczął oświetlać drogę. Nagle przed nami pojawiła się, pojawiło się dwóch typów. Mieli oni czarną bluzę i Czarne spodnie. Jeden z nich miał na imię Doki, a drugi In- Inuzuka. Doki miał zielone, krótkie włosy. Końcówki włosów szły na zewnątrz. Cokolwiek to znaczy. Jedno oko miał zasłonięte przez grzywkę. Inuzuka miał czarne, sterczące włosy. Na jego twarzy widniało jedenaście kolczyków. Oczy błyszczały mu kolorem czerwonym. Doki. Przyszliście po klejnot. Marcin. Nie pozwolimy na to, żebyście go sobie zdobyli. Doki. Ale jesteś zadziorny, bachorze. I na tym się kończy. No i niestety nie wiemy, co dalej. Nie, nie wiemy, co dalej. Nie mam pojęcia, co tam miało dalej być. Na pewno miał się nagle pojawić Tomek. Miał zrobić surprise, motherfuckers. Pamiętam, że to miałem w planach, że będzie wielki powrót Tomka i być może Tomek będzie tym złym. Trochę jak Sasuke w Naruto. No ale no niestety nie było nam dane tego przeżyć dal- dalszej części tej historii. No więc takie miałem fantazje w wieku jedenastu lat. Jak widać, potem się poprawiłem. Ale jeszcze mam gdzieś inne opowiadanie, które pisałem, jak miałem, nie wiem, dziewięć dziesięć lat, które nazywa się Ala, o dziewczynce, która pojechała w góry z, z rodzicami i tam ją potwór porwał i związał. <laughs> No nieważne, być może to znajdę. A na razie mam nadzieję, że was ta opowieść zrelaksowała, rozśmieszyła, skringe'owała, jakieś reakcje wywołała, wzruszyła i życzę wam miłej nocy. Dobranoc.